Generali przedstawia Edu Generali. Wariant serwisowy czy może wariant kosztorysowy likwidacji szkody? Wyobraź sobie, że miałeś kolizję. Twoje auto zostało uszkodzone i musisz je naprawić. Możliwie najszybciej zgłoś to zdarzenie do nas online lub telefonicznie. Oszacujemy szkody na podstawie zdjęć lub przyślemy do Ciebie rzeczoznawcę. W następnym kroku ustalimy koszty i uzgodnimy sposób naprawy Twojego pojazdu. Samochód możesz oddać do dowolnego warsztatu. Jeśli wybierzesz wariant serwisowy, odstawisz auto do warsztatu i odbierzesz swój naprawiony samochód. My zajmiemy się formalnościami i rozliczeniem z warsztatem. Jeśli wybierzesz wariant kosztorysowy, nasz rzeczoznawca przygotuje wycenę naprawy Twojego pojazdu. Do Ciebie należy zaakceptowanie kosztorysu. Do nas przelanie pieniędzy na Twoje konto. Sam zdecydujesz, gdzie chcesz naprawić auto, zajmiesz się wszystkimi formalnościami i rozliczeniem kosztów naprawy. Generali. Zależy nam na Tobie.